Tam jest cały garniec kurzych łapek. Cześć, tutaj Mateusz i Kasia. Podróżujemy po Azji, jesteśmy aktualnie w Malezji. Dokładniej w Georgetown na wyspie Penang. <clears throat> Wczoraj jakoś już nie nagrywaliśmy, bo jest po prostu strasznie gorąco. Dzisiaj śniadania też nie nagrywaliśmy, bo jest po prostu...
No, to jest tragedia. Tak jak w Singapurze.
Ze mnie się lało. Jeszcze zamówiłem sobie ostre jedzenie i gorącą herbatę. Ledwo to zjadłem i nie byłbym w stanie nawet nagrywać. Na szczęście potem sobie zamówiłem jeszcze chłodny, lodowy um, lime juice. A teraz idziemy na Little India się przejść troszeczkę. Idziemy.
E, I, i, I oglądamy, co się zmieniło przez te półtora roku w Penang.
No.
No, się trochę pozmieniało, szczególnie w tym miejscu. Jest nowy hotel kapsułowy, który zresztą oglądaliśmy, e, gdzie nocować, jak, jak patrzyliśmy, gdzie nocować, to patrzyliśmy na to, ale ile?
Mhm.
Ponad stu od osoby?
O, możemy podejść, bo tu jest jedna kapsuła wystawiona, żeby ją można było sobie obejrzeć.
Mhm.
To jest World's Compact Hotel Time Capsule.
Ej, nieźle.
I w takich kapsułach się śpi tutaj.
W kapsułach kosmicznych naprawdę.
<clears throat> No naprawdę nieźle.
Ej, nieźle jest. Kurde, na pewno jest wygodne łóżko, nie takie jak my mamy.
Mm, safe jest. Jest chyba klimatyzacja pewnie, jakiś dźwięk, prąd. No, śmiesznie. Lustro.
Ej, fajnie.
Nieźle.
Jakby to nie było takie drogie, to pewnie byśmy korzystali.
Mhm. I są dwuosobowe też.
Nie, ja lubię sama spać.
To są jednoosobowe, ale są też dwuosobowe. O i właśnie idziemy tutaj ulicą Jalan Chulia. Jalan to jest ulica, Chulia no to już nazwa. Więc wszystkie ulice nazywają się Jalan coś tam, Jalaś tamto, Jalan tamto. No ale naprawdę tutaj sporo się, sporo się zmienia.
Dużo, dużo knajp nowych.
Mhm. Ale z tego co właśnie widzę, to część zmienia się na gorzej, niektóre rzeczy podupadają, niszczą się i tak dalej. A część jest nowych.
Ale widzę... O, widzę coś nowego. Widzę nowy mural. Bo Penang jest znany ze swoich murali.
O. Mhm.
A
Kto je tutaj malował? Jakiś street artowiec.
estoński... Jakiś taki street artist, nie pamiętam jak on się nazywał. Emil Zachariew. O, Emil Zachariewicz, Emil Zachariew, coś takiego.
Aha. <clears throat> I w całym Penangu, znaczy w całym Georgetown jest wiele miejsc z takimi właśnie muralami.
Jego muralami, ale te jego murale są również w Singapurze.
Więc jedną z atrakcji zwiedzania tutaj Georgetown, <clears throat> można sobie tutaj gdzieś wziąć taką mapkę. Jest mapka ze wszystkimi lokalizacjami tych mm, murali i można po prostu wszystkie zaliczać.
Przy tych naj-, najbardziej popularnych jest zawsze kolejka, bo wszyscy chcą sobie robić zdjęcia. Ostatnie chyba wczorajsze ujęcie to było jeszcze z e, autobusu i nic więcej wczoraj nie nagrywaliśmy. <clears throat> A w końcu zatrzymaliśmy się w, tak jak wspominaliśmy, w, w Kimsunie, w tym hotelu Kimsun, w którym zawsze się zatrzymujemy. Śmiesznie, bo pani nas już poznała, bo tam e, czwarty raz chyba byliśmy.
Tak, ale no niestety, co, co jesteśmy, to jest gorzej. Jest tak.
Aha, no hotel cały czas troszeczkę jakoś podupada, podupada, łóżko jest po prostu już masakryczne.
Podupada. O Jezu, no nie da się spać.
<clears throat> Bo jest sprężynowe.
Dzisiaj Mateusz wstał rano, a normalnie na plecach odbite wszystkie sprężyny.
Tak, bo jest mm, łóżko sprężynowe i po prostu ta jakby warstwa między sprężynami a powierzchnią łóżka, yy, po prostu nie ma już tej warstwy, po prostu się śpina sprężyna.
To jest najbardziej jed-, jedna z kultowych knajpek, bo oczywiście jest reggae w nazwie, więc tam, gdzie jest reggae, tam zawsze siedzi dużo backpackersów.
No wie. Aha. Tak, i tutaj wieczorem zawsze jest pełno ludzi.
Hong Kong Bar.
O, no też coś nowego. I właśnie ta ulica Chulia mniej więcej gdzieś od tego momentu, mniej więcej od tego baru, zaczyna się taka być już e, mocno imprezowa wieczorem. Jest tu zawsze mnóstwo ludzi i na tej ulicy jest najwięcej hosteli, guest house'ów, e, naj, mniej więcej no, najtańszego, no, najtańszych noclegów.
Tu jest drugi reggae club, pod którym też zawsze siedzą tłumy.
<clears throat> Mhm, Reggae Club.
Aha. Tak, zawsze gdzie reggae, tam są backpackersi. Siedzą ich tłumy.
Tak, więc tutaj wieczorami jest naprawdę bardzo ruchliwie.
Wieczorami. Bardzo fajnie. Zupełnie inaczej wygląda.
O, i są też te burgery zawsze, co jedliśmy. Tak jak mówiłem, wylądowaliśmy w Kimsunie. Niestety e, dosta- znaczy dostaliśmy pokój, który chcieliśmy, bo ma, mamy swój ulubiony pokój numer trzydzieści dwa. Ale niestety zlikwidowali balkon, znaczy balkony nie zlikwidowali, o, nie wiem, czy nie będzie wiało. E, balkonów nie zlikwidowali, ale wcześniej były takie jakby prywatne balkoniki rozdzielone między pokojami, bo na górze, na górze są cztery pokoje. I zlikwidowali te mm, ścianki działowe między balkonami. Jest po prostu jeden wielki taras i nie ma już prywatności. Wcześniej nie było problemu, nie trzeba było zamykać drzwi na balkon, a teraz po prostu w każdej chwili może ktoś podejść pod nasze drzwi, okno.
Zajrzeć chociażby.
Więc, więc no to jest yy, na spory minus zmiana. Cena się nie zmieniła. Kosztuje pięćdziesiąt ringgitów, czyli pięćdziesiąt złotych za noc. Plus ewentualnie jak chcemy klimatyzację, bo klimatyzacja jest sterowana, czy włączana z dołu. A tak w większości jest jakiś tej w Azji guest house'ów i tak dalej. I trzeba dopłacić za klimatyzację dziesięć ringgitów.
Niestety ta klimatyzacja kiepsko działa.
No jest ustawiona na maksa, znaczy na minimum temperatury, maksimum wiania i jest tak, no akurat.
Mogłoby być minimalnie jeszcze chłodniej, ale już po prostu nie wyrabia bardziej. Tutaj są właśnie takie charakterystyczne w Penang i w podobnych też jeszcze kilku lokalizacjach. W, w Malacce, w Medan trochę podobnie jest właśnie, e, nie wiem jak to nazwać, takie arkady. No to jest bardzo charakterystyczne dla Penang. I jesteśmy właśnie przed wejściem na Little India. Little India to jest tutaj taki mały wydzielony, e, kilka tutaj przecznic. My jesteśmy w tym miejscu i tutaj jest mniej więcej ten obszar, to jest Little India. Dzisiaj właśnie jest jakoś spokojnie, cicho, mały ruch. Mm, wygląda, jakby sporo rzeczy było pozamykanych. Nie wiem, może ze względu, że to jest niedziela. Bo normalnie to tutaj jest gwar, głośno, mnóstwo ludzi, wszystko pootwierane, a dzisiaj jakoś właśnie kiepsko. Jeżeli jesteście fanami hinduskiej muzyki, filmów, Bollywood, to tutaj jest bardzo dobre miejsce, żeby kupić sobie e, jakieś właśnie muzykę albo filmy. Tutaj wszystko dostaniecie. O, ten sklep fajny. Niestety rozpadało się, musieliśmy się schować przed deszczem. A jesteśmy w fajnym sklepie, gdzie są na przykład różne jakieś właśnie hinduskie rzeczy. Tutaj nawet nie wiem, co to jest, ale co mnie tu zaciekawiło, są przyprawy hinduskie. Nawet nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Jakaś kurkuma, pewnie różne curry i inne.
Pewnie zmielone kmin rzymski.
O, mamy Bawang, Banang, Bawang, Bawang Putih, Bawang Rose, Halia, Ubi, Asam, Garam. Są też daktyle, tak? Tunisia.
Tunezja.
Najlepsze daktyle są chyba z Tunezji.
Najlepsze. Choć chyba największym e, tym, chyba największe uprawy są w Izraelu, z tego co pamiętam.
Aha. No ciekawe, jak długo będziemy musieli poczekać. Bo tak teraz dopiero chyba przybiera na sile ten deszcz. Jesteśmy właśnie na kolacji. Przyszliśmy dzisiaj na Chinatown. Tam już stąd też nagrywaliśmy kilka filmików kiedyś. Idziemy na tutaj na food court, tu jest największy wybór. Eee, to jest najfajniejsze jedzenie. Dostaliśmy już nasze makarony. Kasia ma e, kway teow smażony z krewetkami i w jakimś nieokreślonym sosie. Prawdopodobnie z dużą ilością oleju, tak?
Tak, ty masz lepsza chyba.
Ja mam za to, nie wiem jak ten makaron się nazywa, chyba mi. Mi w takim sosie pewnie trochę jest um, sojowym i z wieprzowiną. Tak się prezentują nasze dania. Po sześć ringgitów i mamy też po, po limału, czyli po lemoniadzie. Lemoniada złoty siedemdziesiąt. Więc dzisiaj takim czymś się zajadam. A jak w smaku?
Byłoby jeszcze lepsze, gdyby miało trochę sosu sojowego.
Aha. Mmm. Mmm. No, jednak dobra chińczyzna to jest dobra chińszczyzna. Może nie jest najlepsza. Jak...
Najlepsze jest tu obok w budce.
Mm, nie jest najlepsza, jaką jedliśmy, ale jest bardzo dobra. I tam też właśnie nakręciłem kilka ujęć, jak pan smaży. Oni to naprawdę bardzo fajnie smażą, tak bardzo ekspresyjnie. I w takim miejscu sobie właśnie siedzimy. Jest tutaj spory ruch, niestety przy przejściu siedzimy.
Bardzo ekspresyjnie. Kiedyś dostałam makaronem.
No, Kasia kiedyś dostała makaronem po, już nie pamiętam, po bluzce czy po twarzy. Eee, także smacznego. Pan tutaj daje czadu. Szybko, wysoka temperatura, wszystko jest gotowane dosłownie w jedną, dwie, trzy minuty. I gotowe. No, sami widzieliście to. To było dwadzieścia sekund gotowania. Też durian. Jakoś mało ludzi jest do duriana, zawsze przy durianie jest kolejka. Zobaczymy, co tu jeszcze mają w ofercie w innych miejscach. Tutaj chyba poprzednim razem, jak byliśmy rok temu, tutaj jedliśmy. Hmm, tutaj jakieś są desery.
Soup, peanut soup, almond soup, lotus seed soup, Yang,
A, jakieś ciekawe, ciekawe zupy.
white, sumbu, longan.
Jakieś takie na słodko-owocowe.
Tak.
Tutaj jak widzę, aha, to są...
Zobacz, co pani nalewa.
Co pani nalewa? Kurze łapki.
No fity.
A, kurze łapki pani, tam jest cały garniec kurzych łapek. Tutaj też są już jakieś większe kawałki kurczaka i wszystko jest gotowane w jakiejś takiej zupie e, sojowej prawdopodobnie, z sosu sojowego.
Tak jak widzicie, tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent to są Chińczycy. Białych tutaj właściwie nie widzieliśmy. No tutaj ta strefa mm, z wózkami i z jedzeniem rozrasta się. Rozrasta się, bo jest tego coraz więcej, coraz więcej. Tutaj na przykład tych e, knajpek, tych restauracyjek po prawej stronie i po lewej chyba wcześniej nie było, więc one tutaj jakby się otworzyły, powiększają ten, ten obszar. Tak jak tam widać, unosi się taki dym pieczonego, grillowanego mięsa, czy jakichś różnych innych rzeczy, para. Mm, I ogólnie ten aromat jest. Mm, czuć. Mhm. Czuć, czuć po prostu tutaj w powietrzu unosi się e, mnóstwo jedzenia, takiego aromatu jedzenia. No to street food e, chiński jest chyba najlepszy, taki najbardziej mm, widowiskowy. Kupiliśmy sobie jeszcze takie chińskie placki, chiński naleśnik, chiński pancake. Pokaż, jak wygląda. Już go kiedyś też prezentowaliśmy na jakimś filmów. To jest ten taki właśnie słonawo-słodki z...
Z anyżowym posmakiem.
Wróciliśmy już do domu, bo jest po prostu cały czas, mimo że już jest ciemno wieczorem. Jest już, która? Dziewiąta chyba? Tak, dziewiąta. Cały czas jest naprawdę mocno gorąco. Dzisiaj jeszcze jest duszno, parno, więc no, bardzo ciężko jest wytrzymać na, na dworzu. Więc wróciliśmy do pokoju, do klimatyzacji. Eee, to chyba <laughs> jedyna możliwość. Także to będzie na dzisiaj już wszystko. Mm, mam nadzieję, że podobało Wam się zwiedzanie razem z nami dzisiaj. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, to też możecie nas zasubskrybować. A jak macie ochotę, to fajnie, jak też napisze, napiszecie jakiś komentarz. No, na dzisiaj to wszystko. Na razie.